Proszę siadać do nas.
Zobacz, coś, nie? Mobilny,
Idzie dobrze, idzie dobrze.
To ile? 90?
88.
88.
Dwie ósemki.
No jeszcze, no proszę, to ja też z września. Którego września?
To są najstarsze już nasze, nie?
A ja 11.
Wiosny,
No to prawie, że z tego samego znaku zodiaku. Także
No to gratuluję, to za rok obchodzimy urodziny naszej pani burmistrz 18.
Tak.
Pamiętajcie, 11 września.
O, to się może taką konkretną zrobi taką imprezę.
11? To my, ja myślę, że na całą Ornetę.
A którego?
Cały ratusz, 11 września.
Którego? 11 września, a to razem z World Trade Center. To może Trump przyjedzie trochę
A pani burmistrz, cały ratusz w balonach, nie?
Daty, bo tutaj World Trade Center, a tutaj napaść Związku Radzieckiego na Polskę.
Stoły naokoło ratusza.
Też.
O.
U mnie 11 jest bardzo wyjątkową datą.
Cały ratusz w balonach.
Tak,
Już wymyślimy, nie?
Stoi naokoło ratusza, no.
Nie, no już widziałem w lampie.
Przedtem tylko objawimy.
Blisko.
Światełka zakupione.
Trzeba jakąś ciężarówkę napuścić jeszcze z kolą.
Tak.
Ja mówiłam, że ja do tego napiszę.
Mikołaja?
Nie, do tego najbogatszego, co Trumpa wspierał.
Muska.
Muska, Elona Muska, bo mówię, tak rozdawał te miliony, mówię, dałby do Ornety trochę.
No.
Na kampanię.
Nie na kampanię, na